Siemano widzowie, jak chcecie sobie zgarnąć 5% bonusu do doładowania na CSFailu, wchodzicie w refkod, wpisujecie kod, który jest w opisie, no i korzystacie.
Siemano widzowie, witam was na kolejnym odcinku, tym razem CS Faila. Wpłaciłem sobie tutaj 6 dyszek i liczymy na wygraną. Jak chcecie sobie zagrać na CS Failu, to w linku w opisie macie link, przez który możecie się zarejestrować, no i sobie gracie, nie? Na początku muszę to zużyć, ale to będę musiał na 3,5 dać, a teraz właśnie mi się wydaje, że nie pójdzie, w następnym też, więc pójdziemy sobie na szybką ruletę. 3 złote, czerwony. Może odda, może nie, zobaczymy. Na crashu sobie leci. Nie, nie gram na ruletce, to jest najgorsze gówno. Oj, tu też chyba nie poleci, mi się wydaje. No ale co? Kurde. Potem pikuję. Po tym ranie. Kurde, co nie poleci? Proszę, żeby to nie poleciało. No nie. No nie, to dobra. Kurde, nie wiem, pikować czy nie? Po tym, po tym. Proszę, walnij szybko. Dobra. Nie wiem, stawiam. Tylko na jednym, żeby nie walło. Kurde. Idź, idź. Nie da się odebrać, oczywiście. Leć, kolego, leć. Jest! Mam to! 65 zł! O kurde, blacha! Co jest? Zajebiście! Dobra, ale rana ma. Mamy już 6 dyszek. Widzowie, CSFail oddaje, nie? Stawiam dychę na półtora. Albo 5 zł.
O, dobra. Ale walisz, mam 6 dych, kurde. Co jest? Jest tu coś nowego? Jakieś bitki, miny. O, miny możemy sobie zagrać. 5 min. 1, 2, 3. No i szybko od kutka. Żeby ten odcinek też nie był jakiś za długi, to sobie przetestujemy parę trybiksów, nie? Tu za 2 zeta. Siedzi? Nie siedzi. Kurde, blacha, no. Ach, tu mi się wydaje, jest jakiś szwindel na tym trybie, ale nie wiem, ale nie wiem. No z moim kodem to oddaję, nie? Kurczę, blacha. PvP Battle to jest coś typu... Tak, to jest coś typu kto da więcej, ten wygrywa. No, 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 no. O, i Longra znowu. No niestety. 5 zł daję na czerwone. I tu green. Dobra, nie, ja nienawidzę ruletki. Daję 20. Nie wiem, na 1, 1 <laughs> dam chyba dychę. Albo na półtora. Dobra, na półtora. Leci. Jest, dobra. 36 zł. Ile trwa film? 4 minuty, dobra. Ruleta, możemy się tu zakręcić. O właśnie, sprawdźmy. Jakbym chciał to sobie wypłacić. Dobra, nie, na razie sobie to zostawię, żeby na pewno mieć to wypłacone. Trzeba sobie to. Na tym kraszyku możemy się zakręcić. Tu razy dwa może siąść. No, bo tak dawno nie siadł, to może. Oj, oj, oj. No to teraz. Dawaj, na odkutkę. Gejbenik. Kurde, no nie, dobra, nie daję coś. Dyszka. Jak nie siądzie, to się zdenerwuję. Dobra! Co tu się dzieje, nie? 6 zł. I potem jak coś, to ryzyk.
Trzymam, trzymam. No kurczę, blacha! Aj, dobra, miny. Miny. Dycha. 15 klejnotów, 15 min, 5 min, 10 minut za 3. Na 5. No nie! Dobra, widzowie. Jeszcze 0,6. 0,66 na 20, a może. No, dobra. Ale dobra, z dzisiejszego filmu mamy 6 dyszek. Zajebiście w sumie. Gdzie to jest? Inwentarz. 65 zł. No i co mogę sobie za to wypłacić? Zobaczmy, zobaczmy. Sklepik. Cena no, do 65. Ty, to jest ładne w sumie. Furia jest Chromatica Bestic. Sun in Leo, chuj wie co. Hyperbestia. Klucz do skrzyni Prisma? Co? A jakbym chciał kupić na przykład Antwerpy? Coś takiego? Chyba nie. Skinka bym sobie jakiegoś kupił, szczerze. Do 65, nie ma Neon Revolution? Jest! Battle Skirt! Za 6 dych. Kurde, Battle Skirt? Co to jest? Otrzymasz saldo na swoje konto Steam. Trail Skins. Nie, to nie chcę. Kwota do wypłaty. Co to? O. O, to jest zref linka. Kurde, ta MK mi się nie podoba. W sumie. Slate, MW, StatTrak. Ale Slate jest taki średni. Chyba widzowie. No i nie wiem, mam dylemat co kupić. Mam dylemat co kupić. Napiszcie w komentarzu co mam kupić. Ice Colded jest Minimal Wear. Nie wiem, możecie mi doradzić. Na dzisiaj chyba już będę kończył. Mam 65 zł na failu. Napiszcie mi w komentarzu, bo nie mam po prostu pojęcia. Dobra. Nie zapomnijcie o kodziku. 5% do depozytu. Tutaj wpisujecie sobie taki kodzik, jaki jest w opisie. Albo logujecie się za pomocą mojego linku. Dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Na razie.